Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na moim kanale. No tak, znów Golf. Jednak ten ma więcej zalet niż wad. Tamten miał prawie same wady. Pod odcinkiem, w którym opowiadałem, dlaczego dałem Golfa na złom, jest już prawie 2000 łapek w górę. Dlatego dziś nagrywam materiał, w którym pokażę wam mój nowy samochód i troszkę wam o nim opowiem. Pewnie niektórzy z was powiedzą, chwali się takim złomem za parę groszy. Ja wcale nie musiałem się nim chwalić, ale robię to dla was, bo wiele osób mnie o to prosiło. Zanim jednak przejdę do najważniejszej części tego materiału, bardzo bym cię prosił, zostaw łapkę w górę pod tym filmem, ponieważ łapki w górę ogromnie motywują do pracy. Pewnie zapytacie, po co sprzedałeś Golfa i kupiłeś następnego Golfa? A czemu nie kupiłeś sobie innego samochodu? Ponieważ, moi drodzy, lubię te samochody, mimo swoich lat bardzo mi się podobają. Dobrze, to teraz wam troszkę o nim opowiem. Jest to samochód w dieslu GT na oponach 15 z alusami. Ma dwie poduszki powietrzne, dwie elektryczne szyby, ABS, klimatyzację. Blacharka jest również w dobrym stanie, spód ma zdrowiutki, progi również. Prawdopodobnie były wymieniane. Od 2013 roku Golf jeździ po polskich drogach. Jest to wersja trzydrzwiowa jak poprzednik. Z tyłu ma dwie szyby lekko przyciemnione. Rok produkcji tego samochodu to 96, czyli ma 21 lat. Teraz, moi kochani, zajrzymy pod maskę tego samochodu. Pod maską znajduje się silnik 1.9 TDI o mocy 110 koni. Jeśli ktoś ma taki silnik w swoim samochodzie, to napiszcie mi w komentarzach, jakie macie spalanie, bo mi prawdopodobnie nie działa turbina, bo mi się wydaje, że jak na 110 koni jest za słaby. Ale nie wiem, będę musiał jeszcze podjechać do mechanika, żeby go wpiął pod komputer. Zobaczymy, co pokaże. Pokrótce wam opowiedziałem o moim Golfie. Jeśli ktoś by miał jakieś ładne alusy niepotrzebne, 15 lub 16, to chętnie je przygarnę, bo te mi się nie podobają. A tak serio to będę musiał kupić jakieś tanie, w miarę ładne alusy proste. To już chyba wszystko w tym materiale, moi drodzy. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. Tak jak mówiłem na początku, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś. Trzymajcie się, piona, moi drodzy.